Bardzo mi się podobasz i powinnaś być moją kobietą. Powiedział Waldemar do dziewczyny, która niedawno podjęła pracę w jego firmie jako sprzątaczka. Nigdy nie widziałem nikogo tak pięknego jak ty. I chcę, żebyś należała tylko do mnie. Danuta zarumieniła się z zażenowania, a Waldemar roześmiał się głośno. Wow! Podniósł ją za podbródek i spojrzał jej w oczy. Nigdy nie miałaś nic poważnego z facetami. To niesamowite. Jak ci się to udało? Ile ty w ogóle masz lat? 18, wyszeptała Danuta, starając się nie patrzeć na mężczyznę. To po prostu cudowne. Zaśmiał się, doskonale zdając sobie sprawę, że dziewczyna się go boi. Pamiętaj, będziesz tylko ze mną. Od tego nie ma ucieczki. Waldemar niedbale odepchnął od siebie Danutę, po czym wyszedł z gabinetu, zostawiając dziewczynę samą. Ta, nie mogąc poradzić sobie z przerażeniem, usiadła na krześle i zalała się łzami. Nie od razu udało jej się uspokoić drżenie rąk i nóg, dziewczyna nie mogła zmusić się do wstania, by dokończyć sprzątanie. Nagle rozległy się czyjeś kroki i do biura zajrzał ochroniarz Włodzimierz. Co ty tu robisz? Zapytał Danutę. Dzień pracy się skończył, idź do domu. Nie, odpowiedziała. Najpierw muszę wszystko uporządkować. Przecież wiesz, że zostaję tu o tej porze. Czy ty w ogóle dostajesz za to pieniądze? Zapytał Włodzimierz. Pan Waldemar dodaje 3% premii do pensji. I to wszystko? Zdziwił się strażnik. Chciwy z niego człowiek. Jak tak można? Dlaczego zgodziłeś się na takie warunki? Pracujesz niestrudzenie. Dziewczyna westchnęła. Zgodziła się na każdą pracę, bo nie miała innego wyjścia. Po tym, jak jej rodzice zginęli w wypadku, siedmioletnia Danuta została osierocona, a wychowaniem dziewczynki zajęła się ciotka ze strony ojca. Pani Gelena była surową i bardzo wymagającą kobietą. Nie miała własnych dzieci, mimo że była trzykrotnie zamężna. Nie miała matczynych uczuć dla swojej małej siostrzenicy. Pani Gelena utrzymywała dziewczynkę z zasiłków socjalnych, które otrzymywała od państwa. Kupowała jej potrzebne ubrania, oczywiście niedrogie, karmiła, czasem zabierała na spacer do parku lub zoo. Nigdy jednak nie spełniała próśb i życzeń Danuty, bo większość pieniędzy wydawała na siebie i własne potrzeby. Dziewczynka nie czuła się pełnoprawnym członkiem rodziny ciotki. Dała jej pokój tylko po to, by mniej ją widywać. Mieszkanie należące do rodziców Danuty Gelena wynajmowała i dostawała za to dobre pieniądze.
Kiedy Danuta skończyła 18 lat, Gelena zażądała, by sprzedała mieszkanie rodziców i oddała jej pieniądze. Ciociu Geleno, odpowiedziała Danuta. Nie chcę go sprzedawać. Zamierzam tam mieszkać. Naprawdę? Wykrzyknęła pani Gelena. Masz na to jakieś pieniądze? Skończyły się wszystkie wypłaty dla sierot. Jesteś już pełnoletnia. Skończyłaś szkołę, musisz się uczyć albo pracować. Chcę zostać fryzjerką i manikurzystką, powiedziała nieśmiało Danuta. Dowiedziałam się, że niedaleko jest ośrodek, który tego uczy. Może dowiedziałaś się, ile kosztuje szkolenie? Dowiedziałam się. Jest drogo, oczywiście zgodziła się Danuta. Ale szkolą tam dobrych specjalistów. Czytałam opinie studentów. Jakich studentów? Normalni studenci studiują w koledżach i na uniwersytetach, a ty jesteś nieudacznikiem. Nie mów tak, ciociu Geleno, usta Danuty zadrżały z niechęcią. Chciałam iść do instytutu, ale ty mi nie pozwoliłaś. Oczywiście. A może myślałaś, że będę cię karmić jeszcze przez kilka lat? Zejdź mi z oczu. Dlaczego w ogóle się z tobą związałam? Mam dość twoich kaprysów. Danuta od dziecka bała się wybuchów złości ciotki i pospiesznie uciekła. Ale po kilku dniach znów zaczęła mówić o chęci wprowadzenia się do własnego mieszkania. Nigdy ci się to nie uda. Uśmiechnęła się pani Gelena. Wynajęłam je rodzinie z dwójką dzieci na dłuższy okres. Jeśli chcesz, możesz ich wyrzucić na ulicę, nie jest mi przykro. Ale nie oddam im pieniędzy, które dostałam z góry. Na zewnątrz jest zima. Naprawdę chcesz, żeby dzieci zamarzły, a ich rodzice szukali nowego mieszkania? Danuta prawie się rozpłakała. Co mam zrobić? Zapytała. Idź do pracy, odpowiedziała jej ciotka. Będziesz pracować jako sprzątaczka w centrali znanej kampanii. Moja przyjaciółka Lucja pracuje tam jako księgowa. Pomoże ci znaleźć tam pracę. Będziesz pracować od rana do nocy. I postaraj się zadowolić właściciela firmy. Jest stosunkowo młody, ma zaledwie 45 lat. Jest kawalerem. Poza tym, Lucja powiedziała mi, że bardzo lubi dziewczyny takie jak ty. To dla ciebie wielka szansa na ułożenie sobie życia. Nie bądź głupia i nie przegap jej. Każda normalna dziewczyna marzy o sprzedaniu się za większe pieniądze. Ciociu Heleno. Co ty mówisz? Wykrzyknęła Danuta. O co ci chodzi?
Jesteś cwana, myślę, że facetom się spodobasz. Już trzeci raz jestem mężatką i wiem, o czym mówię. Danuta, nie czekając na zakończenie rozmowy, sama udała się do swojego pokoju. Dobrze zrozumiała aluzję ciotki i głęboko tym urażona rozpłakała się. Przez długi czas Danuta rozpaczała nad swoim losem. Ciotka zadbała o to, by Danuta nie miała przyjaciół. Nie pozwalała jej przyprowadzać ich do domu, nie wypuszczała siostrzenicy na ulicę, mówiąc, że tam niczego dobrego się nie nauczy. Cały wolny czas dziewczynka spędzała na czytaniu książek lub rysowaniu. Kiedyś dziewczynka marzyła o zostaniu artystką, ale ciotka jej na to nie pozwoliła. Danuta całe życie spędziła w odosobnieniu. A teraz, gdy dorosła, ciotka podcinała jej skrzydła, nie myśląc o tym, ile bólu jej sprawia. Danuta nie miała innego wyjścia, jak zgodzić się na jej żądanie i wyjechać do pracy w firmie pana Waldemara. Ale Lala! Uśmiechnęła się starsza kobieta, która pracowała w dziale personalnym, gdy Lucy przyprowadziła Danutę, by ubiegała się o pracę. Gdzie ją znalazłaś? Nie twój interes, Tereso. Odparła Lucja. To siostrzenica mojej najlepszej przyjaciółki i obiecałam jej, że będzie tu pracować. Chcesz rzucić tę owieczkę w paszczę lwa? Rozerwie ją na strzępy, jeśli wbije w nią pazury. Czy twoja przyjaciółka przemyślała to, kiedy ją tu przyprowadziłeś? A może nic jej nie powiedziałeś? O czym ty mówisz? Zapytała Danuta. Łucja nawet na nią nie spojrzała, tylko głośno krzyknęła na Teresę: milcz. Gadasz? Kto cię prosi o radę? Zarezerwuj dziewczynę. W porządku, powiedziała kobieta. To zależy od ciebie. Szybko wypełniła niezbędne papiery i wyjaśniła Danucie, co będzie należało do jej obowiązków. Kiedy Łucja wyszła do swojego miejsca pracy, Teresa wzięła Danutę na bok i powiedziała do niej: słuchaj dziewczyno. Chyba nie zdajesz sobie sprawy, do czego doszłaś. O naszym dyrektorze krążą złe plotki. Jest już dwukrotnym wdowcem, druga z jego żon trafiła do szpitala z zaburzeniami psychicznymi, a dziewczyna, z którą spotykał się jakieś pół roku temu, do tej pory się nie odnalazła, bo zniknęła. Dlaczego jej nie odnaleziono? Zapytała zaskoczona Danuta. Nie wiem. Zniknęła, to wszystko.
Agata miała nieco ponad 20 lat, gdy podjęła u nas pracę w dziale ekonomicznym. Waldemar od razu zaczął ją pielęgnować. Była piękną dziewczyną, jak ty. Smukła, migocząca. Śmiejąca się. Obsypywał ją prezentami, obiecywał ślub, a ona, głupia, dała się nabrać. Mówiła wszystkim, że spotyka się z Waldemarem i że wkrótce zostanie jego żoną. Pewnego dnia po prostu nie przyszła do pracy. Jej krewni zgłosili zaginięcie, ale nie mogli jej znaleźć. Co to ma wspólnego ze mną? Zastanawiała się dziewczyna. Mieszka sam od 6 miesięcy. Nie może znaleźć nowej ofiary, a ty jesteś w jego typie. Uważaj! Ostrzegałem cię. I nie daj się nabrać na jego słodkie słówka, on kłamie. Nie mów nikomu o naszej rozmowie, bo mnie zwolnią. Waldemar to łajdak jako człowiek, ale jako szef dobrze płaci. Danuta była bardzo przestraszona słowami Teresy i ze strachem oczekiwała dnia, w którym dyrektor się z nią spotka. Ale kiedy zobaczyła go po raz pierwszy, trochę jej ulżyło. Waldemar był miłym i uprzejmym człowiekiem, zapytał ją, kiedy dołączyła do firmy i obiecał, że jej się spodoba. Kilka tygodni minęło spokojnie, a Danuta już myślała, że wszystkie jej obawy poszły na marne. Nagle pewnego wieczoru, gdy kończyła sprzątać puste biuro, pan Waldemar wyszedł do niej ze swojego gabinetu i bezceremonialnie objął ją ramieniem, przyciągając do siebie. Obserwuję cię od dłuższego czasu, moja mądra dziewczyno. Wykonujesz dobrą robotę i zasługujesz na nagrodę. Dziękuję, niczego nie potrzebuję, odpowiedziała zawstydzona dziewczyna i próbowała uwolnić się z jego ramion. Moja pensja w zupełności mi wystarczy. Głuptasie. Zaśmiał się mężczyzna i dodał, nigdy nie widziałem nikogo tak pięknego jak ty. Chcę, żebyś należała do mnie. I na pewno to osiągnę. Następnego dnia Waldemar zaprosił Danutę na kolację do drogiej restauracji. Gdy odmówiła, roześmiał się, jesteś dzika. Po prostu cudowna. Chętnie bym cię oswoił. Będzie ciekawie. Danuta poprosiła go, aby zostawił ją w spokoju, ale mężczyzna tylko się uśmiechnął. Potem zaczął przysyłać jej do domu kwiaty i drogie prezenty, biżuterię, galanterię, bilety na wystawy i koncerty. Ciotka Danuty była zachwycona i chętnie przymierzała wszystko, co było przeznaczone dla jej siostrzenicy.
Bukiety stawiała w sypialni, z zachwytem wdychając zapach egzotycznych kwiatów. Kiedy pan Waldemar przyszedł do ich domu i oświadczył się Danucie, pani Gelena krzyknęła radośnie, zgadza się. Będzie twoją żoną, nie wątp w to. Nie wątpię. Uśmiechnął się Waldemar. Danuta nie miała do kogo zwrócić się o pomoc. Kiedy ze łzami w oczach przekonywała ciotkę, by za nią nie wychodziła, ta wymierzyła siostrzenicy policzek i powiedziała, że wyrzuci ją z domu, jeśli nie wyjdzie za mąż. A pan Waldemar stał się łagodniejszy i delikatniejszy. Danuta, nie wytrzymując presji, zgodziła się na ślub. Wesele było wspaniałe. Danuta w białej sukni ślubnej wyglądała tak młodo i wzruszająco, że goście nie szczędzili jej komplementów. Waldemar z niecierpliwością czekał, aż wieczór dobiegnie końca, by mógł wreszcie zostać sam na sam z żoną. I tak, po zostawieniu gości na przyjęciu, wyprowadził swoją młodą żonę na zewnątrz i posadził ją w samochodzie. Nadszedł czas, abyś, moja droga, udowodniła mi, że nie kupiłem cię za darmo. Jak to kupiłem? Danuta nie zrozumiała. Zapomniałaś o moich prezentach i pieniądzach, które zapłaciłem twojej ciotce, aby pomogła mi cię zdobyć. Danuta sapnęła, słysząc takie słowa, aż się rozpłakała. Ale natychmiast poczuła, jak Waldemar zaciska jej włosy w pięść i przyciąga ją do siebie. Nie waż się teraz płakać. Powiedział ostro, powoli wyma każde słowo. Będziesz płakać, kiedy ci pozwolę. Rozumiesz? Zrozumiałam, wyszeptała nieszczęśliwa dziewczyna, drżąc z przerażenia. Nie wiedziała, dokąd jadą, gdzie jest dom jej męża i czuła, że nie czeka ją nic dobrego. Kiedy samochód się zatrzymał, Waldemar wziął żonę na ręce i zataczając się, ruszył w stronę domu. Po kilku minutach zaniósł ją do sypialni i rzucił na wielkie łóżko. Czekaj! Zaszczekał. I nie waż się rozbierać. Sam to z ciebie zedrę. Ale najpierw czeka cię niespodzianka. Danuta wstała z łóżka i natychmiast poczuła, jak opuszczają ją siły. Wraz z Waldemarem do sypialni wszedł ogromny pies. Na co się gapisz? Powiedział do żony. Rozbieraj się. W tym momencie pies warknął. Danuta myślała, że zaraz się na nią rzuci. Krzyknęła przeraźliwie, odepchnęła męża i rzuciła się do drzwi. Chciał ją zatrzymać, ale nie mógł, bo był zbyt pijany. Poza tym Waldemar zaplątał się w jej bujny welon, który zerwał, próbując złapać uciekinierkę. Pies również rzucił się za nią. Danuta uciekała, nie widząc drogi. Zatrzymała się, gdy zdała sobie sprawę, że pościg zostawił ją w tyle.
Trzęsąc się ze zmęczenia, zimna i strachu, skuliła się w kącie jakiegoś wejścia i nie mogąc poradzić sobie z zawrotami głowy, straciła przytomność. Kiedy się ocknęła, przez chwilę myślała, że to wszystko było złym snem, ale rzeczywistość powiedziała jej co innego. Danuta poderwała się na nogi i zobaczyła stojącego przed nią mężczyznę po trzydziestce. Kim jesteś? Wykrzyknęła. Jak się tu znalazłam? Mam na imię Michał, odpowiedział spokojnie nieznajomy. Wracałem do domu, gdy zobaczyłem, że ktoś wypędził piękną pannę młodą na ulicę i postanowiłem zabrać ją do siebie. Zwłaszcza, że moi starzy ciągle powtarzali, że powinienem się ożenić. Mówiłem, że dobrych panien młodych nie ma na drogach, a tu spotkałem ciebie. Michał roześmiał się, ale Danuta nie była w nastroju do żartów, zalała się gorzkimi łzami. Nie ma co płakać. Michał uspokoił dziewczynę. Chodźmy do mnie, przyniosę ci szlafrok, weźmiesz prysznic, a ja usmażę jajecznicę. Niestety nie mam nic innego do jedzenia. Zjemy i napijemy się herbaty, a potem opowiesz mi, co ci się przydarzyło. Zgoda? Danuta skinęła głową. Dobrze. Tylko najpierw powiedz mi, jak masz na imię? Danuta uśmiechnęła się nieśmiało i podała swoje imię. Minęła godzina, zanim Michael ponownie poprosił ją, aby opowiedziała mu, co jej się przydarzyło, kto cię skrzywdził i dlaczego tak skończyłaś na moim progu? Danuta westchnęła ciężko i zaczęła swoją smutną opowieść, a kiedy skończyła, Michał poderwał się na równe nogi, on cię celowo przestraszył. Trzeba go ukarać. Zgłosić go na policję. Nie mam żadnych dowodów. Danuta ponownie westchnęła. Nikt mnie nie posłucha. I nikt w to nie uwierzy. Waldemar jest sławną osobą i milionerem, a ja jestem tylko biedną sprzątaczką. Jak myślisz, po czyjej stronie stanie sąd? Tak. Powiedział Michał z rozczarowaniem. A ja jestem tylko zwykłym programistą i nie mogę ci pomóc. Możesz, odpowiedziała Danuta. Pozwól mi zostać z tobą przez jakiś czas. Nie mam dokąd pójść. Waldemar będzie mnie szukał najpierw u cioci. Nie nazywaj jej tak. Ona cię zdradziła. Jaki człowiek może to zrobić? Spróbuję pozbyć się twojego męża. Mam znajomego, który pracuje dla policji. Spotkam się z nim jutro. Na razie zostań u mnie. Nie otwieraj nikomu drzwi. Nie będzie mnie przez jakiś czas.
Muszę ci kupić kilka rzeczy i artykuły spożywcze. Nie mogę karmić cię tylko jajecznicą. Danuta uśmiechnęła się, dziękuję za wszystko. Na razie nie ma za co. Odwzajemnił uśmiech. Minęło kilka dni. Danuta złożyła pozew o rozwód, ale bała się wychodzić z domu, bo nie chciała natknąć się na nikogo znajomego. Michał odszukał swojego przyjaciela i powiedział mu, co się stało z Danutą. Mamy pana Waldemara pod obserwacją, powiedział mu jego przyjaciel. Jest bardzo przebiegły, niełatwo go złapać na gorącym uczynku. Ale postaramy się coś zrobić, niech twoja Danuta się nie boi. Nie pozwolimy jej skrzywdzić. Dziękuję. Michał przytaknął. To dobra dziewczyna i zasługuje na szczęście. Więc ją uszczęśliw. Postaram się. Odpowiedział Michał i uśmiechnął się. Minęło kilka miesięcy. Przez cały ten czas Danuta mieszkała z Michałem. Rozwijało się między nimi uczucie. Kiedy dziewczyna dostała wezwanie do sądu, poszła tam razem ze swoim chłopakiem. Waldemar zobaczył ją i poczerwieniał ze złości. Nikt mi tego nigdy nie zrobił. Oświadczył. Rozwalę cię tutaj na miazgę. Michał stanął w obronie dziewczyny, czy nie bierzesz na siebie zbyt wiele, nieszczęsna hodowczyni psów? Czy nie czas się uspokoić? Waldemar spojrzał na Danutę z nienawiścią, ale teraz już się go nie bała i dumnie podniosła głowę. Waldemar zaciskał i rozluźniał pięści z bezsilności. Zdając sobie z tego sprawę, Danuta ucieszyła się i przylgnęła do Michała, nie kryjąc swojego szczęścia. Wkrótce Danuta i Michał zostali mężem i żoną. Wraz z prezentami mężczyzna wręczył młodej żonie klucze. Co to jest? Zapytała. Klucze do mieszkania twoich rodziców. Odwiedziłem tę kobietę, która nazywała cię ciotką i wytłumaczyłem, że nie można obrażać sieroty. Nawiasem mówiąc, wynajmowała mieszkanie na doby, a nie na dłuższy okres. Danuta przytuliła się do męża i pocałowała go, tak bardzo cię kocham, kochanie. Ja też cię kocham, kochanie. Minęło 6 miesięcy. Danuta studiowała w Instytucie Sztuki, a jej nauczyciele chwalili ją za niesamowity talent i ciężką pracę. Ale najcenniejsze było dla niej wsparcie męża. Pewnego dnia Michał wrócił do domu z pracy i zapytał żonę, czy oglądała wiadomości. Nie, włączyłam dziś telewizor. Odpowiedziała. O co chodzi? Waldemar trafił do więzienia.
Oprócz oszustw finansowych jest oskarżony o śmierć dwóch osób. Pamiętam, że powiedziano mi, że dziewczyna, która miała za niego wyjść, zaginęła. Biedactwo! Westchnął Michał. Niestety, nie była jego jedyną ofiarą. Co za szczęście, że uniknąłeś ich losu. Teraz ma bardzo dużo czasu na przemyślenie wszystkiego, co zrobił. Będzie siedział w więzieniu do końca swoich dni. Danuta zadrżała, ale natychmiast wzięła się w garść. Zapomnijmy o nim, tym bardziej, że mamy inny powód, aby o nim porozmawiać. Michał, mówiłeś, że bardzo chcesz mieć dziecko. Danuta! Moja ulubienica! Krzyknął Michał i chwyciwszy żonę w ramiona, okrążył ją po pokoju. Czy to naprawdę prawda? Tak, będziemy mieli dziecko. Roześmiała się, mocno wtulając się w męża. Jak bardzo cię kocham. Los długo wystawiał Danutę na próbę. Przechodząc przez gorycz strat, serię upokorzeń, wytrzymała i nie zahartowała się. Dlatego, gdy do jej serca zapukała miłość, potrafiła ją przyjąć, a wraz z nią wpuścić do domu radość i szczęście.